Siemanko ludzie, z tej strony CreeaDave i zaczynamy kolejny odcinek. Skończyliśmy na tym, że gadaliśmy z detektywem, byliśmy w porcie i wyszliśmy z domu. To jedziemy.
Doktorze Young?
Tak?
Trzeba zagadać teraz z doktorem. To pogadamy pierw o pacjentce i o jednej i o drugiej w sumie.
Proszę mi opowiedzieć o pacjentce przywiezionej dziś rano.
Młoda kobieta rasy białej, wiek około 20 lat. Zatrzymana o 5:30 na skrzyżowaniu Flatbush Avenue przy hotelu Skyline. Jest w pokoju numer 4, drugie drzwi po prawej.
W jakim jest stanie? Da się z nią rozmawiać?
Jest w szoku, całkowicie oszołomiona. Nie ma z nią żadnego kontaktu.
Podano jej jakieś leki?
Dwa razy środek uspokajający, raz lekki neuroleptyk. To wszystko. Kazano nam czekać na pana.
Czy coś mówiła? Pisała?
Nie, tylko krzyczała. Tak jak pozostali.
I co pan o tym sądzi?
Moje zdanie tu się nie liczy.
Zatwardzenie.
To pan jest specjalistą od takich spraw.
Proszę ze mną nie pogrywać, doktorze. Pisał pan swoje artykuły, kiedy ja byłem jeszcze w podstawówce. Jako kolega proszę pana o opinię.
Nie, to są teraz pańscy pacjenci. Dano mi to wyraźnie do zrozumienia.
W porządku.
Aha, z tego co rozumiem, to była ta dziewczyna, która na filmiku na początku gry strzelała w powietrze. To ta jest trochę zaschizowana. No, pogadamy o drugiej pacjentce.
W jakim stanie są pozostali pacjenci?
Najlepiej niech pan sam przejrzy akta.
A, pacjenci. Okej. Zapodaj akta, mistrzu.
Dzisiejszy przypadek też w nich jest?
Oczywiście.
Oczywiście, dobra, oczywiście to jeszcze z tą zagadam.
Czytałem pańskie artykuły. Terapia Younga, leczenie pamięci metodami farmakologicznymi. Zgadza się? Miał pan obiecującą karierę.
To prawda, ale to było wiele lat temu. Powiedzmy, że nie wszystko poszło zgodnie z planem.
Tak to bywa. Wiem coś o tym.
Doprawdy?
Tamta z tyłu chyba ładnie przyjarała.
Wydaje się pan być wziętym specjalistą. Każdy młody psychiatra pracujący dla rządu nie ma raczej na co narzekać.
Coś brała.
Od czasów pobytu w wojsku nie pracowałem dla rządu.
A ja pracowałem tylko dla niego. Sam pan widzi, jak to się może skończyć.
Patrzcie, jak ona ciągle się rusza głową, wszystkim. Jakiś ADHD ma chyba.
Jak długo działa ten szpital?
Chce pan wiedzieć, czemu tak źle wygląda?
No tak, trudno leczyć pacjentów w takich warunkach.
Żaden szanujący się psychiatra nie powinien pracować w takim miejscu. Witamy w Rumunii lat 60.
Wszystko to zawdzięczamy naszemu kochanemu rządowi.
Nie wiem, czy stan tej placówki jest zgodny z dzisiejszymi normami.
Trafił pan w dziesiątkę. Zamykamy szpital. Ta piątka to nasi ostatni pacjenci.
Co stanie się z panem i Tamarą?
Coś nam załatwią.
Znalazł pan już nową posadę?
Można tak powiedzieć.
Mogę zapytać, gdzie?
Niestety nie. To prywatna sprawa między mną a Tamarą.
Okej, rozumiem. Mogę zajrzeć do pacjentów?
Tak, ale proszę na siebie uważać. Piątka ma napady agresji, a innym też bym nie ufał. Tamara, daj panu alarm i klucze.
Dziękuję.
Dostałem alarm i klucz.
A zatem życzę powodzenia.
Do widzenia, do widzenia.
Do widzenia.
Tu już nic nie możemy zrobić. Przejrzymy sobie akta.
Zobaczmy.
Robert Young. Robert Young. Z tego, co tu wyczytuję, to wszyscy mają amnezję i syndrom stresu. Nie wiem, co to jest za syndrom posttraumatycznego. Trochę jest tych osób. Ojej, jaka brzydka. Ojejku. O kurde. O, to wszyscy. Dobra, wychodzimy. Idziemy się przejść teraz, przywitać tak zwanych chorych czubków. No to wchodzimy do pokoju numer 2.
Hej! Słyszysz mnie?
Aha, dużo się dowiedziałem. No, wszystko rozumiem, wszystko.
Nie płacz, kochanie. Pomogę ci. Nie martw się, jeszcze tu wrócę.
Ciekawe, czy wahadełko mogę zhipnotyzować jakoś, czy coś zrobić.
Moje wahadełko z prawdziwego srebra to prezent ślubny od Terego.
Na wilkołaki.
Wcześniej miałem egzemplarz kupiony jeszcze na studiach. Kosztował 10 dolców. Made in Hong Kong.
<laughs> A nie made in China?
Zajrzę jeszcze do innych.
Zobaczymy pokój numer 1. Piątka była niecierpliwa, to?
Cześć.
Następny.
Nie bój się. Tylko spokojnie. Jestem David McNamara. Przyszedłem, żeby ci pomóc. Słyszysz mnie? Rozumiesz, co do ciebie mówię? Mój Boże, co się z wami stało?
Hej! Tam ktoś jest! Idą tu!
O co chodzi? Coś sobie przypomniałeś? To bardzo dobrze. Nic ci nie grozi. Wrócę później, to spróbujemy jeszcze raz, okej?
Za dużo się nie dowiedziałem z tego. Idziemy dalej. Pokój numer 3. Tu się nic nie stanie nam na szczęście. Zagadamy z nim.
Dzień dobry. Hej! Hej, popatrz na mnie. Do zobaczenia później.
Aha, interesująca rozmowa. Tam ci byli bardziej rozmowni niż on.
Odpręż się.
O, jakaś dupencja.
Cześć. To ciebie przywieźli dzisiaj rano? Słyszałem, że nieźle wszystkich nastraszyłaś. Opowiesz mi, co się stało?
Mhm. Następna rozmowa?
Nie musisz teraz.
Cholera.
Mogę przyjść później.
Nic się stąd nie dowiem, nic.
Zobaczymy się jeszcze później, okej?